Dzień dobry, dostałem ostatnio prezent od gracza Wagwan, także dzisiaj go sobie otworzymy. W skład tego prezentu wchodziło 2023 golda, dodatkowa wyrzutnia śnieżek, no i kilka skrzynek, które dzisiaj sobie otworzymy. Także zaczynamy od czarnego pojemnika. No zobaczymy, czy mamy szczęście, wypadnie nam dwójka, <laughs> wypadła jak najbardziej. Także teraz dwójka, tutaj może wypaść trójka albo czwórka. Zobaczymy, zobaczymy. Chyba kolejny raz szczęście. <laughs> Dobra, to już jest 300 golda. I teraz z trójki jest od 300 do 900, no i może czwórka. 900 golda, czyli elegancko. Ponad 1000 golda udało się z tego wyciągnąć. Teraz otwieramy tajemnicze pudełko. To jest kolejna skrzynka, która była w tym zestawie. 100 golda, także elegancko, elegancko. Pojemnik Szemrane Towarzystwo. Tutaj mamy 5% szans na któryś z czołgów halloweenowych. Może akurat, chociaż je wszystkie posiadam. Ale 1000 golda. A, bo już miałem, widzicie, miałem <laughs> 10 skrzynek, więc elegancko. Teraz pojemnik Zbierz je wszystkie, który może zawierać wszystkie czołgi, praktycznie chyba wszystkie. 28 tysięcy expa, jak najbardziej ok. No i ostatni mega pojemnik. Zobaczymy, czy z niego coś wypadnie. Tajemnicze pudełko. <laughs> Już jedno otworzyliśmy, teraz drugie. Także i je otwieramy. Tak, kolejne 100 golda. Kończymy. Praktycznie chyba 3000 golda udało się zdobyć. Więc dziękuję bardzo za prezent i mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć.